To jest wdzięczność, że spotkało mnie tyle dobrego i że otrzymałam dary pięknych ról, bo czasem można całe życie swoje aktorskie przeżyć i nie mieć okazji, aby zaprezentować publiczności swoje możliwości. Bo wiadomo, nie, to nie my decydujemy o obsadach, nie my aktorzy. A w moim życiu zdarzyło się parę takich pięknych chwil, gdzie mogłam otrzymać wyzwanie, tak jak powiedział to pan prezydent Stempa. Takim wyzwaniem jest rola Piaf na pewno. To jest chyba rola, która spotkała się z największym oddźwiękiem w moim życiu, przez to jest też najważniejsza i jest bardzo trudna. Zwłaszcza że darzę ogromnym szacunkiem tę pieśniarkę i nie chciałam, po prostu bałam się, że mogę coś wykrzywić i, i, i w niedobrym świetle ją pokazać. Bardzo chciałam jak najlepiej o niej mówić, grając. Było wiele takich ról, nie tak wspaniałych jak Piaf, może nie tak eksponowanych, ale w życiu otrzymałam też możliwość na przykład zagrania Biduli w Niespodziewanym końcu lata, tutaj też w tym teatrze, czy też Hildy. Ostatnio miałam też możliwość zmierzenia się z arcytrudnym materiałem. Była to kompozycja w słońcu Trudi. Kompozycja w słońcu to spektakl oparty na sztuce pana Ingmara Villqista i w jego reżyserii. Miałam też możliwość zagrania Hildy w sonacie Belzebuba, a wcześniej jedna z młodych koleżanek zapytała mnie, ile razy umierałam w teatrze. Jakoś ten problem ją pasjonował i zaczęłam dzisiaj liczyć. Sześciokrotnie zdarzyło mi się umierać, ale ostatnio najczęściej. To znaczy, być może jest to kwestia wieku, w którym <laughs> można by było zacząć już myśleć o odejściu, ale ja jestem w tej szczęśliwej sytuacji, że zaczęłam pracę dosyć wcześnie. Zaczęłam mając lat dziewiętnaście, wtedy podpisałam angaż jako adept w Teatrze Wybrzeże w Gdańsku. Adept jest to ktoś taki, kto gra zjawiska przyrody i różne inne drobne poruczenia.
Jeżeli jest małą dziewczynką, jaką wtedy byłam, to gra Isię w Weselu, Jacka i Placka, bo to oboje płci, o, o, obie płci się obsługuje w tym wieku, albo też synka Makdufa. I to były takie też role sympatyczne, ale role dzieci wymagają nieco innego podejścia i, i może są mniej skomplikowane po prostu niż te późniejsze, które przychodzą na aktora w późnym wieku. Te są wspaniałe. Wspaniała jest Trudy, wspaniała jest ta Piaf. A to są role, którym trzeba oddać całe serce, całe swoje myślenie o tym, żeby, żeby wydobyć ich głębię, żeby coś powiedzieć o człowieku.
Wielu aktorów czasami zbyt wcześnie miało rolę życia. Te role życia były ich przekleństwem. Dawały im wiele radości, ale później stawali się niewolnikami tej, tej, tej roli i gdziekolwiek się pojawili, kojarzyli się już tylko z tą jedną rolą i czasami była to dla nich pewnego rodzaju śmierć zawodowa. Jest pani niezwykle identyfikowana w, w, z rolą w Piaf. Czy czuje pani już troszeczkę ciężar tej roli?
Nie. Ja mam e, takie szczęście, że jestem człowiekiem, który gra w perukach, więc um, to jest szczęście dla aktora, że wejście na scenę jest zmianą twarzy i na przykład nie mam problemu na ulicy, że ktoś mnie rozpoznaje, czasem po głosie, ale tak to nie. Moim nieszczęściem, do którego mogłabym nawiązać, myślę, że o to też panu chodzi, było to, że śpiewałam od dziecka i zawsze byłam tą w teatrze, która śpiewa. I otrzymywałam takie role. W pewnym momencie nawet, przyznam się panu do kłamstwa, kiedy to zostałam zaangażowana w teatrze pani Cywińskiej, w Poznańskim Teatrze Nowym, zapytana o to, czy śpiewam, powiedziałam, że nie. Bo widziałam, ile rzeczy mi umyka ciekawych, ze względu na to właśnie, że jeżeli jest cokolwiek do zaśpiewania, no to wiadomo, że ja to zrobię. I, i nie brano mnie wtedy pod uwagę do innych ról. No i tam udało mi się również <laughs> zagrać nieśpiewającą, na przykład Dziewicę w dziewictwie Gombrowicza w reżyserii pani Cywińskiej, czy w Dorynę w Tartuffie. To był taki spektakl, który został zauważony na Festiwalu Klasyki Polskiej. Też miałam przyjemność dostać nagrodę za tę rolę.
Także ogromnie miło ją wspominam. No potem przyszła realizacja Dekadansu i okazało się, że jednak coś tam śpiewam i no i rzecz wróciła na <laughs> podobne tory, ale z kolei moje plany życiowe się trochę zmieniły. Opuściłam teatr nowy, zaangażowałam się do telewizji. Dostałam tam mnóstwo nowych zabawek. Najwspanialszym dla mnie był montaż. To, w jaki sposób można kreować rzeczywistość obrazem i, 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 i to mnie zachwyciło. W telewizji spędziłam pięć lat, ale bardzo tęskniłam do teatru. Grałam już pewne rzeczy gościnnie. Ciągnęło mnie i to. I ten, ten czas spędzony w telewizji dowiódł mi wyraźnie i mocno i jednoznacznie, że, że bez teatru ja nie mogę żyć.
Teatr Miejski w, znajduje się w bardzo ciekawym i ważnym momencie. Myślę, że wielu obserwatorów życia teatralnego, nie tylko w Gdyni, zdają sobie z tego sprawę, że bardzo wiele zależy od tej pierwszej, miejmy nadzieję, kadencji pana Wilkista. A w jakie są nadzieje, w jakie szanse pani wiąże z tym nowym etapem?
Nadzieje są ogromne. Pan dyrektor Ingmar Wilkist przedstawił zespołowi i publiczności gdyńskiej, przedstawił repertuar, a przede wszystkim zestaw realizatorów, który jest z najwyższej półki. Są to ludzie, z którymi spotkania się boję i na które to spotkanie ogromnie się cieszę. Literatura wspaniała, trudna, ale też wymagająca. To jest fantastyczne w teatrze, jeżeli można z każdą rolą stawać się lepszym, lepszym człowiekiem, lepszym aktorem i takie nadzieje wiążę z tą dyrekcją. Chciałabym życzyć czytelnikom Gazety Świętojańskiej, aby tak jak ja, zawsze z pasją czytali artykuły tam zamieszczone, aby rzeczy, które tam były, interesowały ich żywo, żeby czytelnicy Gazety Świętojańskiej przychodzili do teatru, aby obserwowali to, co się u nas dzieje, bo myślę, że naprawdę będzie warto.